Uwaga, film zawiera spoiler, więc jeżeli nie chcesz znać fabuły Subnautiki, to lepiej pomiń jego oglądanie.
Dobra, minuta została. Minuta została do przybycia Sunbeama. The Forest znam, kiedyś nawet oglądałam, ale jak jeszcze nie było tych wersji, to jest porąbane z pomylonym. Tu mamy jakąś taką bardziej taką zborną fabułkę. 40 sekund do przybycia Sunbeama mamy. Tu ma lądować, także no zobaczymy, czy przyleci. Bo jest 30 sekund, a go nie widzę. O! Uwaga, coś słychać, słyszycie? Podgłośnię wam tutaj. Coś się dzieje. Okej. <gasps>
Survivor, we see you. Man, I don't know how you held out down there. We broke an atmosphere and we're descending towards the landing site. Is that a building down there?
Co?
What do you mean you can't identify it? Hold on. There's no turning back now. Positions, everyone. Touching down in 10, 9, 8. It's coming from the building? Change course. Set thrusters to full.
O ja. Co? Co? O kurde.